Nie wiem jak was, ale mnie bardzo denerwuje, kiedy tracę połączenie z internetem. Zwłaszcza wtedy, kiedy najbardziej jest mi on potrzebny. W momencie takim jak na przykład ważna rozmowa, konferencja, a teraz w pandemii większość z nich odbywa się przez internet. Albo kiedy oglądam bardzo wciągający serial i nagle bach, przerwało. Albo gram w grę przez internet. Doskonale znacie to uczucie. Ale niestety takie są minusy połączenia przez internet, zwłaszcza jak jest to połączenie bezprzewodowe. A dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek chcemy, czy nawet musimy łączyć się ze sobą za pomocą internetu. Być w ciągłym kontakcie z ludźmi z pracy, z przyjaciółmi oraz z rodziną. Bardzo nam na tym zależy, ale czy tak samo bardzo zależy nam na ciągłym kontakcie z Panem Jezusem, na połączeniu z Panem Jezusem? Witam serdecznie, ksiądz Krzysztof. Oj, tak bardzo frustrujące jest, kiedy przerywa nam internet. Frustrujące i denerwujące, bo nie możemy zrobić tego, co zaplanowaliśmy wcześniej. Nie możemy odbyć ważnej rozmowy konferencyjnej, nie możemy zobaczyć na ekranie najbliższych, nie możemy dokończyć oglądanego serialu. A podczas pandemii zrozumieliśmy jeszcze lepiej, jak ważny jest internet. Uczniowie mają lekcje w domu, a łączą się z innymi uczniami i nauczycielami poprzez komputer czy tablet. Wielu z Was pracuje w domu przy komputerze. A to, że musimy trzymać dystans od siebie nawzajem, nauczyło nawet tych, którzy wcześniej nigdy nie korzystali z komputera czy internetu, jak się tego używa i jak połączyć się z najbliższymi. Tak więc komputer oraz internet to już nie dodatek w domu albo jakiś luksus, ale narzędzia użytku codziennego jak pralka czy lodówka albo odkurzacz. Po prostu musi być. Moi drodzy, dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi o innym łączu, o innym połączeniu, które jest najważniejsze, ważniejsze nawet od internetu. Mówi, że musimy być stale połączeni z Nim. I w Ewangelii przypomina nam: ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ogromnie ważne jest mieć dobry internet w domu i zależy nam na tym, nawet do tego dopłacamy. Ale czy tak samo zależy nam na stałym połączeniu z Jezusem? On mówi nam dzisiaj, że bez Niego nic nie możemy uczynić. Nic. I On nie ma na myśli zwykłych, codziennych zadań, jakie wykonujemy, ale coś więcej. Mówi, że bez Niego, bez stałego kontaktu z Nim, nie jesteśmy w stanie zrobić nawet jednego kroku naprzód w naszym życiu duchowym. Bez połączenia z Nim nie wydamy owoców. Poumieramy i będziemy spaleni. No więc co jest tym szczególnym łączem, które pozwoli nam na stały kontakt z Panem Jezusem? Jest to modlitwa.
Tym łączem jest nasza modlitwa. Modlitwa to jest to, co pozwoli nam na stałe połączenie bez względu na to, gdzie jesteśmy. Bo modlitwa zawsze łączy nas z Chrystusem. I choć nie zawsze możemy liczyć na łącza internetowe w naszych domach, to na efekty modlitwy możemy liczyć zawsze. Jeśli naprawdę zależy nam na wzrastaniu w życiu duchowym i na wydawaniu owoców, musimy się modlić, modlić często oraz wytrwale. I jest tak, że mamy różne momenty w życiu, momenty, które rzutują na nasze życie duchowe. Momenty, kiedy jesteśmy zmęczeni, czy nawet przygaszeni tym, co się dzieje w świecie wokół nas albo w naszym życiu osobistym. Są chwile, kiedy bardzo potrzebujemy pomocy Jezusa i wtedy desperacko szukamy z Nim łączności i modlimy się więcej. Ale też momenty, kiedy wszystko super się układa, jest zdrowie, dobrze płatna praca, kochający mąż czy żona i zapomina się trochę o Panu Jezusie, nawet o tym, żeby Mu podziękować za to, co mamy. A czasem nawet wydaje się nam, że Pan Jezus nie słucha naszych modlitw i postanawiamy się rozłączyć i nie modlić więcej. Ale nie możemy tracić tego połączenia. Nie możemy się odłączać, bo przypominam, bez Niego nic nie możemy uczynić. Bez Niego po prostu usychamy. A modlitwa jest czasem podobna do tego łącza internetowego. Czasem śmiga super, a czasem się zacina albo rozłącza. Ale powinniśmy zrobić wszystko, aby ona była jak najmocniejsza. I dzisiaj musimy sobie zadać następujące pytania. Czy robię wszystko, aby być w ciągłym kontakcie z Chrystusem? Czy często się modlę, aby wzrastać duchowo? Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. I nie możemy wydawać owoców sami z siebie. Nie możemy wydawać owoców bez modlitwy, bez stałego połączenia z Jezusem. W życiu duchowym nic nie możemy zrobić bez Pana Jezusa i dlatego potrzebujemy tego stałego łącza, jakim jest rozmowa z Nim, jakim jest nasza modlitwa. I tylko dzięki modlitwie będziemy wzrastać duchowo, wydawać owoce i być w stałym połączeniu z Jezusem i Jego Kościołem. Więc bierzmy się do roboty i módlmy się o dobre i niezawodne połączenie. Z Panem Bogiem.